Cześć wszystkim, tutaj kolejny odcineczek Moja Strategia. To będzie chyba już ostatni z tej serii, póki co, aczkolwiek tak planuję, żeby nagrywać coś innego. I ten odcineczek będzie podsumowaniem mojej strategii. Zdecydowałem, że wybiorę tylko najlepsze fragmenty z dzisiejszego grania, tak aby wam pokazać, że nie trzeba dobrze walczyć mieczem, żeby wygrywać w Bedwarsy oraz żeby mieć najwięcej killi. No i w dzisiejszym odcinku to wam zaprezentuję. Zapraszam do oglądania. No i tu się kończy twoja przygoda z wszystkimi serduszkami, czerwony przyjacielu. No hej. Łatwo. Myślisz, że przebiegniesz? Prędzej ja nauczę się walczyć mieczem, niż ty to przebiegniesz. Masz. Gdzie ty jesteś? Jeszcze mi strzelił z łuku? Ty do mnie strzela z łuku! Odwrót! <laughs> Nie no, żartuję, chodź tutaj. No chodź. Kurde. Ogólnie chciałbym pozdrowić mój team. Cipci, cipci i Kapi sześć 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 sześć. Spoko chłopaki i naprawdę z nimi nie przegracie. Znaczy to się jeszcze okaże, ale... Ognia! Ale łatwo, zabity, nie wierzę to. Proszę bardzo. Numer jeden. Dobra. Kopia nigdy nie będzie oryginałem. Kiedy wy się nauczycie, ci, którzy próbują mnie zabić z łuku, że mnie strasznie ciężko będzie zabić z łuku. Do mnie najlepszym sposobem, żeby mnie zabić, to podejść e, i z miecza mnie dojechać, bo jestem słaby na miecze strasznie, dlatego używam łuku. Ale z łuku to jest bezcelowe mnie próbowanie zabić, naprawdę. E, widzę cię. Proszę, traf, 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 traf. Nie. Serio? Dobra, leć mu pomóż, ja może go trafię.
Zabiłem go jednym strzałem. Czy to oznacza, że on ma z trzy serca? Nie mają co zrobić. Nie atakuj, nie atakuj, nie atakuj! Ale to było dobre, ale zabiłem go. Dobra. Pyk, odbity. Jednym strzałem. W ogóle co z żółtymi, bo ja tak się zajmuję czerwonymi. Cały czas zabijam tych czerwonych, a już dawno nie zabiłem. Moja strategia działa. Co prawda nie udało się wygrać, ale jedenaście zabójstw. Drugie miejsce uważam, że to jest dobry wynik, ponieważ zostałem zabity w, w połowie. Więc to jest bardzo dobre. Mhm. Oszukali mnie. Nie ma subskrypcji. Tu, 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 tu. Ogólnie <laughs> patrzcie, jakie są osoby w czerwonych. Finlandia, Islandia, Norwegia. <laughs> Coś czuję, że oni się chyba znają, no na pewno. <laughs> Werka, Muszelka jeden dwa. <laughs> Niezłe nazwy. No dobra, teraz trzeba to wygrać. Myślę, że z Werką Muszelką na pewno to wygram. dwanaście. Może być ciężko z tą Skandynawią, chociaż jak Skandynawia, a nie Islandia sama popełnia samobójstwo, no to dobra, może nie będzie aż tak ciężko. Jeden zabity, dwóch zabitych, nie wierzę w to, masakra, ciach, dwa kile naraz. To się nazywa dobry strzał. Szkoda, że tego trzeciego tam nie było. E, chyba nikogo. To się buduje. Okej, Finlandia zabity. Ogólnie to strzeliłem fireballem, ale stwierdziłem, że na pewno nie trafię, więc nie będę pokazywał. Jednak trafiłem. Dobra, jestem na środku. Widzowie, to się nie zdarza często. Czy ja znowu komuś pomogłem? Tak, znowu komuś pomogłem. Eee, nie będę pomagał czerwonym, bo mnie obrażali bardzo nieładnie. Dlatego będę strzelał tylko w czerwonych. I jednocześnie sobie zbiorę szmaragdy. Cyk. No hej.
Łatwo. I kolejny, dokładeczka. Pudło. Ale spokojnie, zaraz da mi drugą szansę na tym moście. No chodź. Pudło. Trafiony i zabity. Ale serio? Na hita? To ile on ma serc? Jedno? Oj, coś czuję, że będę musiał dużo wycinać z tego odcinku. O Jezu. To są strzału. Dobra, przepraszam. Oj, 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 oj. Idą goście. No chodź. Dobra. No on ma naprawdę jedno serce. Ja go zabijam na jednego strzała. Aż mi go trochę szkoda się robi, naprawdę. Zdarzać. O, idą, idzie. Cała drużyna. Oddawać serca idą. Ciach, ciach, zabity. No chodźcie, no chodźcie. Tacy cwani byliście. No chodź. Ciach, zabity. No chodź. Islandia. Dobra, mam pięć serc. A. Chyba jeden się poddał już. Finlandia stwierdziła, że to bez sensu. Ja muszę tutaj patrzeć, bo z jednej strony mnie strzelają, z drugiej strony tam kombinują, a z drugiej strony do mnie idą. Dobra. Nie wiem, ile ma serc, że na hita go zabijam. Dobra, łatwo. Osiem serc. Typie, daj mi tylko, żebym... O! <laughs> On ma naprawdę, on ma jedno serce! <laughs> Ale mi go szkoda. Masakra, jeszcze chyba nigdy nie miałem jednego serca. Dobra. Aż śmiesznie się takie osoby zabija, tylko szkoda, że mi serc to nie daje. To jest trochę nieopłacalne, nieopłacalne jak chodzi o strzały. Oj, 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 typie, ja mam osiem serc w ekwipunku, zwariowałeś, ja nie mogę umrzeć. Dobra, trzeba coś kupić za te serca, bo ja aż się proszę, żeby te serca stracić, naprawdę. Dobra, szybko, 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 szybko. Mam nadzieję, że Werka muszerka mnie nie zabije. Okej, jestem. Szybko surowce, wiadomo. Ciach, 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 ciach. Strzały. Zbroja. No i chyba poczekam na... A ja mam dwa serca jeszcze. Ale super, zapomniałem o nich. To kupię sobie od razu miecz najlepszy. Nie wiem po co, bo i tak ja nigdy nie używam miecza prawie, więc ale dobra. Jak już będę musiał go użyć, to chociaż będę miał minimalnie większe szanse. Tylko żeby go nie... O ty cwaniaku! A ty co? Dobra.
Dobra, to było dziwne, naprawdę. Nie spodziewałem się, że zaatakują nas niebiescy. Niebiescy wydawali się dosyć pasywni. O! Czy to jest ten, który mnie obrażał, że łukiem gram? Czyżby? Chyba się przekonał do mojej strategii. Pudło, pudło, pudło. Dobra, trochę szkoda strzału. Strzały są drogie. A on chyba już nie może dać mi więcej serc, bo już za dużo stracił. A jakbym im tak łóżko zniszczył? Teraz mój brat by się przydał. Ognia. Stać. Najbardziej, powiem wam szczerze, że lubię zabijać graczy. Eee, lubię zabijać graczy, którzy mają łuk. Naprawdę, czuję wtedy ogromną satysfakcję. Nie wiem czemu, ale znaczy no wiem czemu. Czuję ogromną satysfakcję dlatego, bo wiem, ile trzeba się nast... <laughs> Ja go zabiłem śmiesznie. Wiem, ile trzeba starać się, żeby ten łuk zdobyć. Dlatego naprawdę, jak już zabije się kogoś z łukiem, to jest podwójne zabójstwo, moim zdaniem. A tam... Ale ładnie to przeszedł. Znaczy, no nie przeszedł, bo zginął, ale prawie przeszedł. Ten jeden mnie strasznie wkurza, muszę go jakoś zaraz zabić. Jeszcze mnie zaraz zabije jakimś cudem. No dobra, a jak sytuacja? Czy ja mogę go zabić? Trafię go? Tak trochę jakbym w powietrzu strzelił, tak trochę niżej. O! O! <laughs> Trafiłem, ale łatwo. A ty co się na mnie czaisz z fireballem? Myślisz, że ja tego nie widzę? Jeszcze go zabiję tym fire... No nie, szkoda, ale szkoda, no. Jakbym go zabił tym fireballem jego własnym, to byłoby coś naprawdę. No to jest ten jeden, który atakuje cały czas nas. Dobra, zabiłem go z łukiem. Widzowie, to serce liczy się jako dwa. Nie wiem, czemu gra tego nie szanuje i nie uwzględnia, ale liczy się jako dwa. Oni mają łóżko odkryte. Dobra, myślę, że czas skończyć z Islandią. Ja myślę, że to jest dobry czas, żeby nabić sobie trochę e, rozwalonych łóżek. Oj, czy ja tu przeskoczę? Przeskoczę. Islandia, szykuj się na pewną śmierć. Czy ty jesteś A F K? Serio? I myk jednym ciosem zabity. I tylko jedno serce. Trochę bieda. Widzowie, to jest jedna z moich lepszych gier, odkąd teraz nagrywam, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, ile mam killi, ale dużo.
A, ja nie mam wełny. No tak, w sumie nic dziwnego. Ja nigdy nie mam wystarczająco wełny. Najgorsze jest to, że tej wełny zawsze mi brakuje w najgorszych momentach. No muszę kupić sobie miksturki. No dobra, co się dzieje? Szybko, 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 szybko. Polubiłem mój miecz. Nie chcę go tracić. Ognia! Po raz, nie wiem, trzydziesty zabity. Cyk, zjedzone. Chciałbym mieć dwadzieścia serc w tej grze. Naprawdę, bardzo by mnie to ucieszyło. Gdzie ty jesteś, typie? Masz szmaragdzik. Masz, chcesz? Chcesz? Trzymaj. Jak nie z tej strony, to z tej strony, tak? Za szybko strzeliłeś, przyjacielu. Za szybko. Było trzeba jeszcze chwilę poczekać, jak się pojawi. Jak, jaki ostrzał. To jest ten... <laughs> Ho, ho, znowu zabity! Pyk, kolejne serduszko. Osiemnaste. I dodam jeszcze, że mam najlepszą zbroję i jeszcze najlepszy miecz, tak a propos moich osiemnastu serduszek. Aha. Wyszli? Co? Koniec gry? O co chodzi? A nie. Jeden wyszedł z gry. No i co? Wygrane. E, czy wy to widzicie? dwadzieścia pięć zabójstw. dwadzieścia pięć zabójstw. Pobijcie mnie. Pobijcie. dziesięć zabójstw, sami to widzicie. Co prawda nie wygrałem, ale miałem najwięcej zabójstw. Moja strategia to dobra strategia. No to co? Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kilka osób przejdzie na walkę łukiem. Naprawdę to polecam. To jest dobra strategia. Można mieć pełno serc. Sami zresztą widzieliście, że no może nie zawsze się wygrywa, ale zawsze się ma najlepszą zbroję. No i co? Do usłyszenia.